Witam wszystkich bardzo serdecznie już w kolejnym odcinku z gry SimCity. Będzie to nowy sezon na moim kanale. Z głosowania, które odbyło się ostatnio u mnie, wyszło, że najwięcej punktów zyskał Skyrim. Na drugim miejscu było SimCity. Dosyć sporo punktów samo ono uzyskało, dlatego postanowiłem, że pierwsze co, zaczniemy od tej produkcji, a później w następnym przejdziemy do Skyrima, tylko tam muszę troszeczkę jeszcze powgrywać tych modyfikacji, jest wiele zabawy z tym, więc to zostawię sobie dopiero na później. Standardowo tutaj rozpoczniemy od ułożenia naszych dróg. Mam wgrane wszystkie możliwe modyfikacje razem z tym miastem przyszłości, dlatego je również będziemy rozbudowywać później. Teraz taką. Oczywiście standardowo tu pewnie ronda nie są obsługiwane tak jak powinny, więc zrobimy to na zasadzie zwykłego skrzyżowania, które będzie pewnie zapchane i to strasznie. Czekajcie, tutaj coś nie mogę ogarnąć, te klawiszologii. Dawno w to już nie grałem <laughs> i zapomniałem całkowicie, jak to leciało. Więc dobra, poprowadzimy tutaj ścieżkę. Nie wiem, czy samolot nie będzie tutaj za głośno hałasował, ale to przekonamy się już niedługo w takim razie. Dobra, droga jest poprowadzona. I teraz tak. Myślę teraz, jak tutaj przepuścić te drogi mniejsze. Rozdzielę tutaj jakoś po środku, poprowadzę normalną drogę i tutaj w tym miejscu przepuszczę te drogi mniejszego ruchu. Czyli gdzieś w tym miejscu powinienem chyba drogę strzelić i to będzie dokładnie tak jak chcę. I teraz to mogę przedłużyć i to również. A, nie mogę tak postawić, za blisko tej drogi naszej, więc muszę wszystko minimalnie poprzesuwać. Czekajcie, czyli jakoś koło tego krzaka tu muszę rozbudować się. Czyli w tym gdzieś miejscu to trzeba postawić. I teraz tutaj jest ta dokładnie nasza droga. Tylko za duży skos. Zróbmy to tak, przeprowadźmy tą drogę po długości i tutaj możemy to przepuścić wtedy. Ok, dokładnie tak. I usuńmy te dwa fragmenty drogi i przepuśćmy tą drogę jeszcze dalej, jak tylko tutaj będziemy mogli. Czyli do tego miejsca ta droga będzie rozbudowana. I teraz tutaj te fragmenty. Ja bardziej obstaję, żeby te akurat kawałki budować co dwa. Nie co jeden, bo tutaj to no, wygląda tak dziwnie później. Co dwa wygląda według mnie chyba najlepiej. Więc tak też przepuszczę tą całą drogę. Czyli tutaj powstanie takie malutkie osiedle.
Później będzie się ono lepiej rozbudować, na początku będzie pewnie, no, kłopotliwe z wielu powodów. Dobra, teraz tak o, połączyć je tylko trzeba teraz z główną naszą drogą. Kurczę, nie no, te hałasy troszkę mi przeszkadzają, więc ja dam troszeczkę ciszej grę. Tak będzie chyba lepiej. Ustawienia audio, tutaj lekko to ściszę, bo nie wiem, jak to będzie słychać u was. U mnie, no troszeczkę wydaje się, że to zagłusza. Dobra, te samoloty właśnie tak latają. Te samoloty latają, chociaż tak do mnie jeszcze one nie podlecą. Dobra, tutaj wszędzie dajemy domki mieszkalne. Na obrzeżach nie. Tutaj nic nie będziemy dać. Tutaj później jakieś parki wylądują najwyżej. To nie wiem, czy wielkościowo one się tutaj się zmieszczą. Małe się zmieszczą, a nas nie wchodzą, mało wchodzą nas te większe. No dobra, będzie tutaj troszeczkę problemu z tymi parkami. Może tutaj zostawię tyle miejsca z tej strony, więc chcę jeszcze budować. Chcę tak to postawić tą drogę, żeby ten park później tam mi gdzieś się zmieścił. Więc powiedzmy tyle mu miejsca dam. Tylko sprawdźmy, czy to jest wielkość akurat tego parku. No powiedzmy, że tak. Więc powinno być w porządku. Więc poprowadźmy tą drogę dalej. Tylko ona się nie będzie tutaj jeszcze stykała. Później coś tam kombinuję z nią jeszcze, żeby jakoś ją lepiej rozplanować. Teraz podłączenie tej naszej drogi. Na środku podłączymy. Może w tych dwóch miejscach zrobimy podpięcie. Albo ten fragment drogi bym tutaj usunął jeszcze. Wiecie, chcę to jakoś w miarę sensownie rozplanować, żeby to naprawdę miało ręce i nogi na późniejszym etapie gry. Bo na wiadomo, na początku to nie ma większej różnicy, jak to zrobimy, ale później jak najbardziej to będzie miało bardzo duży wpływ. Dlatego tutaj może damy nawet jeszcze ukos, czyli poprowadzimy naszą normalną drogę, tylko w ten sposób. O, to będzie takie ładne zaokrąglenie w tym miejscu. Podpięcie, podpięcie, podpięcie. Małe czy większe drogi? Autostradami czy zwykłymi drogami podpinamy się? Podepniemy się zwykłymi drogami chyba. Czyli w ten oto sposób. Dobra, na razie tak zostawmy to. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie w praniu przez to. Teraz tak o. Tutaj na obrzeżach, na razie przynajmniej, zamontuję strefę pod handel, żeby jakoś nasi simowie się tutaj rozbudowywali. Wodę oczywiście, prąd potrzebujecie, wiadomo, wiadomo zresztą, to jest podstawa. Jakąś elektrownię mamy, tu mamy w ogóle elektrownia falowa. <laughs> Fajne, fajne wam powiem. Sporo nowych rzeczy. Ja standardowo pójdę chyba na węgiel. Chociaż wiadomo, że to jest bardziej oszczędne, no ale no, niekoniecznie się idzie w te strony oszczędne. Wodę jeszcze miałem tu podpiąć gdzieś. Chciałem wodę zamontować tam jak najbliżej.
Temu podprowadźmy tutaj się w ten sposób. I teraz tutaj będziemy mogli to chyba zamontować. Tak, Simleonów standardowo nam brakuje, więc trzeba pożyczyć sobie forsę. Tutaj jest pożyczanie, tak. Obligacja pierwsza, najmniejszy, bo na razie na większy nie możemy sobie pozwolić. I postawmy to, co tutaj potrzebujemy podstawowe. Czyli potrzebujemy wodę dla naszych ludzi. No i potrzebujemy jakiś prąd, teoretycznie. Teraz się zastanawiam, czy już od razu lecieć w ten prąd, czy jeszcze dać tutaj im troszeczkę czasu, niech się tutaj rozbudują, niech zaczną mi zarabiać coś, żeby wiecie, nie być stratnym. Oni tak jak na samym początku tego prądu nie będą potrzebowali, nawet chyba wody nie potrzebują na sam start. No ale niech ona tu już będzie zamontowana. Dopiero później będą potrzebowali więcej rzeczy. Na razie to tylko chcą się tutaj osiedlić i nic więcej tutaj nie będzie interesowało. Identyczne osiedle powstanie z tej strony. Może już powoli zacznę je budować. Czekajcie, prosta droga. Okej. Dobra, i teraz podobnych ona będzie prawie rozmiarów, co tutaj. Na dwa rozbudowana, tutaj również. I dobra, to identyczne osiedle jak tam będzie tutaj stworzone. Dobra, już jesteśmy na plusie, jak widzicie, więc nie ma większego problemu, że <laughs> no tutaj troszeczkę nie jest to połączone dokładnie tak, jak powinno być. Aha, to co mi nie pasuje? Zbyt blisko istniejącego skrzyżowania. Tu również, tutaj też. Przedłużenie przez całość też mi tutaj nic nie da. Więc musiałbym jakoś się tutaj podpiąć jeszcze w inny sposób. Może tutaj? Tutaj by się dało. Tylko nie chcę na tej głównej drodze nic robić, więc zostawię to. Wolałem się zbudować gdzieś w tych rejonach. No dobra, wiecie co? Już możemy skupić się na budowie im elektrowni. Tylko sprawdźmy jeszcze tylko jak idzie... Jak jest... A, kurczę. Wiatr, jak wiatr jest. Tutaj jest wiatr, to w tym kierunku jest zamontowany. Znaczy w tym kierunku on leci, więc zamontujemy tutaj przejście. Dobra, powiedzmy w ten sposób. I tutaj po długości. Tu tak, a nie, tu już wystarczy zwykła droga nawet.
Ok. I gdzieś tu na samym krańcu naszej mapki. Aha, tutaj jeszcze mam gdzieś olej, czekajcie, gdzie jest olej? Tak w ogóle. Tu jest faks, wbudowałem dokładnie się na oleju. Dobra, tu będzie rafineria i tutaj będzie rafineria w razie czego. To nie będzie główne źródło utrzymania dla nas, dlatego możemy sobie na takie coś pozwolić. Teraz prąd im trzeba jakiś dać, bo zaraz się już będą pluli o to. 17 tysięcy kosztuje, więc poczekamy jeszcze chwilę, niech troszeczkę oni tutaj zarobią na swój prąd i tego zamontujemy. Jest już, dobra, prąd już jest zamontowany. Teraz tylko zaczną oni tam już lecieć, żeby go podpiąć. A my w tym czasie podepniemy tą sekcję mieszkalną kolejną. Chyba, że też zbuduję jeszcze jedną. Za mało simleonów. Okej. Tu bym mógł się jeszcze zbudować w tym kierunku, w razie czego. Dobra, już prąd dochodzi, jak widzicie, już się zaczyna tutaj wszystko palić. I mamy już swój ratusz. Dobra, ratusz nam troszeczkę tutaj zwiększy zadowolenie wszystkich ludzi, więc jak najbardziej chcemy go wybudować, tylko tak, żeby nie zajął naszego terenu pod rafinerię, więc ratusz wybudujemy i może no w tym rejonie gdzieś tutaj na samym dole. Albo tutaj, będzie przy wjeździe, będzie ratusz. O, będzie też będzie ładnie. Dobra, ratusz jest, wszyscy teraz będą bardziej zadowoleni z tego powodu. A my musimy tą drogę doprowadzić. Nazwij swoje miasto. Na razie nie nazywamy. Zresztą napiszcie właśnie swoje propozycje co do nazwy tego naszego miasteczka. Jak byście chcieli, żeby ono się nazywało. Więc zobaczymy, jaka nazwa wygra. A my... Ta sekcja. Kurczę, nie mam pomysłu, jak tutaj za bardzo podpiąć. Czekajcie. Za mało simleonów. Znowu kasiory za mało. Nie, tak się nie chcę podpinać. Tutaj chciałem się potem przez tą drogę, ale teraz kurczę, nie wiem dlaczego. W żaden sposób ta droga się nie chce tutaj podpinać. A tak bym mógł się podpiąć po ukosie. No dobra. Podepniemy się w ten sposób na razie przynajmniej. I oczywiście sekcje mieszkalne. I teraz tak, gdzieś przydałoby się strzelić im sekcję odnośnie ciężkiego budownictwa, czyli odnośnie, czekaj, jak to się dokładnie nazywa? Strefy przemysłowej, tak. W tym miejscu, czyli koło naszej elektrowni, ona może sobie spokojnie stać. Tutaj ona nam nie będzie przeszkadzała, a i tak się tutaj nic innego nie planuje na razie robić. Jeszcze tutaj przedłużymy im tą strefę. Ok.
I dobra, teraz musimy chwileczkę poczekać, aż nam się zbierze troszeczkę więcej kasy. Dobra, wiecie co? Okazało się, że troszeczkę nas ścieki zalały, dosłownie, więc trzeba stworzyć rurę odpływową, czyli po prostu będziemy wylewali te ścieki na jakiegoś innego sąsiedniego miasta, więc teraz to powinno się tutaj troszeczkę oczyścić nam i ludzie będą bardziej zadowoleni. Już zarabiamy 2,5 tysiąca, polepszymy w międzyczasie tutaj drogi wszystkie na jeden poziom plus, plus oczywiście tej jednej, bo zapomniałem o niej, ale ją akurat damy na wysoką gęstość, gdyż to jest droga łącząca, więc ona musi być jak najlepsza. Oraz te drogi też polepszymy o jeden poziom do góry na średnią gęstość. Bo to są też drogi, które tutaj są wylotowe z tego fragmentu. Teraz tak o, ten kawałek będzie nam się ciągle zapychał. To wiem od razu, ale żeby to polepszyć, patrzcie, jaka kasa jest nam potrzebna, tak? Dobrze mówię, że to jest to? Tak, to jest to. 6 tysięcy, żeby polepszyć ten fragment drogi. Ten już jest tańszy, ale nas interesuje ten główny bardziej. Dlatego na razie zostawimy to bez ruszania. Niech to się nam też spokojnie rozwija. Tutaj z boku widzimy, jakie jest zapotrzebowanie na różne strefy. Na razie największe zapotrzebowanie mamy na strefy handlowe, więc je tutaj tak samo zamontujmy. Powiedzmy tutaj. One tak później zostaną usunięte, ale na razie, żeby zaspokoić to zapotrzebowanie nasze, możemy sobie na nie tutaj pozwolić. Jest petycja w sprawie fabryki Omega. Fabryka Omega to jest chyba tutaj. I co ona by nam dawała? Produkcja Omegi na dzień, dostarcz wodę, prąd, miej tyle budynków przemysłowych. Nie wiem, co to nam daje dokładnie, mówiąc, co to będzie potrzebowało. Produkuje Omegę z oleju, jest, z oleju i rudy. Zgarniaj strefy simleonowe, przekształcaj fabryki i sklepy w mieście oraz regionie. Więc to by nam troszkę rozwinął nas przemysł. Przemysł będzie tutaj cały na samej górze. Tu będzie strefa taka przemysłowa, przemysłowa bardziej. Więc pewnie to wybudujemy, ale na razie nie. Tutaj pierw byśmy musieli postawić wydobycie oleju, gdyż na to możemy sobie pozwolić już. Tu mamy, tylko potrzebujemy 37 tysięcy. Tu szczelimy pierwszy taki do zbierania, tu będzie drugi. Trzeciego nie budujemy w tym miejscu, bo tu nie ma sensu. Tutaj są duże pokłady tego naszego oleju, więc będziemy go tutaj zbierali, ale będziemy go magazynować. Nie będziemy go sprzedawali bez przerobienia, gdyż to jest marnowanie surowców. To zresztą każdy z Was bardzo dobrze już wie, że nie sprzedaje się czegoś nieprzerobionego. Za mało odbiorców towarów mamy tutaj, tak mówicie? Aha, i tutaj już domki jakieś się porozwalały, więc opuszczone budynki musimy od razu rozwalać, gdyż one mogą nam spowodować, że przyjdą do nas zombie i nas wszystkich powybijają. Więc to wszystko trzeba powyczyszczać. I tak o, co tutaj jeszcze byście chcieli, żeby was rozwinąć? Może jakąś szkołę wam szczelimy. Podstawówkę wam postawimy w tym miejscu.
Tutaj będzie podstawówka i teraz kilka przystanków. Oczywiście mało ich postawimy, że wiecie, żeby tutaj ogarnąć tych ludzi, ale też no niekoniecznie, żeby wszyscy musieli od razu do tej szkoły uczęszczać, więc dwa takie przystanki zamontujemy jak na razie. Jeden autobus tu będzie kursował, więc to nam spokojnie wystarczy. Więcej nie potrzebujemy tego na razie stawiać. Tu oczywiście o zdrowie się prosicie aż. Jest 9 rannych dziennie, 20 tysięcy kosztuje nas klinika. Gdzie trzeba to postawić również gdzieś na autostradzie, najlepiej, czyli na tej drodze naszej. No dobra, ale na razie potrzebujemy więcej kasy, więc zwiększmy ilość strefy przemysłowej tutaj. Przecież nie ma na nią zapotrzebowania, ale i tak czy siak warto tutaj ją rozwijać. I pójdźmy dalej z budynkami mieszkalnymi. Czyli w tą stronę rozbudujmy naszą strefę. I też tutaj szczelmy budynki mieszkalne, że to zawsze później będzie zapotrzebowanie. Z tym problemu nigdy nie ma. I może szczelimy jeszcze jeden kawałeczek dalej. Czyli miasto będzie dosyć duże, takie na start. No ale później to jakoś spróbujemy to porozwijać. Czekajcie, tutaj to jeszcze połączę w ten sposób. Chociaż to przydałoby się poprowadzić dalej. A i przybliż się, przybliż się. Tylko usuń te fragmenty drogi i spróbuj to rozbudować jeszcze bardziej w przód, tak żeby tą drogę poprowadzić. Ok. I tutaj również strzelimy sobie strefę mieszkalną. No i powiem wam, że nie jest źle jak na razie. Powoli tutaj się rozbudowujemy. Zapotrzebowanie mamy na wszystko ok. Tam troszeczkę potrzebują jeszcze więcej przemysłu. Budynki mieszkalne drugiego poziomu te by chcieli. Czyli przydało się parki tutaj im jakieś postawić. Naturalne najlepiej. Tylko tak o parki bym postawił w takich rejonach, żeby tutaj nie za bardzo nie przeszkadzały. Więc ta sekcja w ogóle się tutaj nie rozbudowuje, więc myślę, żeby tutaj gdzieś postawić jakieś parki im. Powiedzmy te nawet. One są dosyć malutkie. Chyba że te by się zmieściły. Nie, te się tutaj już nie zmieszczą, szkoda. A, możemy ulepszyć ratusz. Ulepszamy jak najbardziej. No to nam się przyda. Ludzie są niezadowoleni wszyscy. Dlatego też, czekajcie, chodźmy tutaj jeszcze raz. Skwery tutaj się zmieszczą w tym rejonie. Nie, tutaj się nie zmieszczą skwerki nam. Tutaj również, tutaj też. Gdzieś tutaj powinien się zmieścić jakiś budyneczek. Tutaj. Dobra, postawmy w tych miejscach takie parki mniejsze, żeby cokolwiek tutaj ludzi zachęcić do rozbudowy większej. I gdzieś w tych rejonach również postawimy. To może postawimy takie bardziej strefy sportowe.
To jest zbyt duże. <laughs> Średni park, tutaj też to się nie zmieści. O, tutaj mamy boiska, więc a czemu by nie? Postawimy jedno tutaj, a drugie tutaj na dole. Powiedzmy w tym miejscu. Okej, dobra. To się nam rozwinie mniej więcej. Tutaj troszeczkę nam się rozwija razu jeszcze handel. Zapotrzebowanie na handel ciągle mamy duży. Postawmy w tym miejscu jeszcze strefy handlowe. Tu nie mogę nic postawić? Aż dziwne. Ojojku, pożar mamy. Więc dobra. Co to jest? Biuro Progressive. Ciekawe, co można ubezpieczać. Ciekawe, ciekawe. Dobra, postawimy tutaj straż pożarną. I nie rozwijamy jej, bo nas na to nie stać, ale to biuro Progressive postawmy gdzieś, a czemu by nie? Może to nam coś da później. Jest niby darmowe, tak samo nie ma tutaj zapotrzebowania żadnego. Wartość ubezpieczeń, koszty, no dobra, niech to spokojnie stoi. Możemy jeszcze innego rozbudować, takiego, co jest w miarę tańsze dla nas i mogłoby coś tam jeszcze tutaj dać jakieś możliwości. Ja chętnie by tutaj bym postawił na komunikację, tylko to jest drogie, wam powiem. Zawsze komunikacja jest najdroższa, a tutaj mamy ciągle zapchane drogi. Może jest czas wreszcie troszeczkę podnieść. Dobra, damy tutaj wyższej gęstości. Dobra, to nam się już odkorkowało. Ta sekcja jest dosyć droga, bo to jest po długości, to musimy poprowadzić. 11 tysięcy. Ta cała droga, żeby ją polepszyć, ale to nam się później spłaci. Zobaczycie to. Dobra, to też zbudujemy na wyższe poziomy. To też dwa razy. I to również. Czyli tutaj będziemy więcej zarabiali. Przynajmniej takie jest założenie. Aktualnie naszymi zarobkami wygląda to w ten sposób, że przemysłówka daje nam prawie 3000, domki również. Najmniej daje nam sekcja komercyjna, czyli ten nasz handel, który tutaj się odbywa. No ale później może to się nam rozwinie. Klinikę też trzeba postawić, więc uzbierajmy kasę na klinikę teraz. Dobra, wiecie co? Okazało się, że jeszcze mamy wielkie problemy ze śmieciami. W ogóle o nich zapomniałem, więc w tym miejscu postawimy nasze wysypisko, czyli daleko od domków mieszkalnych. Jedna śmieciarka nam wystarczy, ale dołożymy mu jeszcze jedno pole tu z boku gdzieś, albo tutaj z tyłu. Nie mogę dorzucić nigdzie nowego pola. Ej, to jest dziwne wręcz. Chyba że muszę tutaj tą drogę pociągnąć do przodu bardziej. A też się nie da tej drogi pociągnąć bardziej.
Tak, wprowadźmy i te lekkie wyjście zrobimy. Dobra, to będziemy mogli później się rozwinąć w tą stronę, w razie czego. Ale na razie zostawmy to tak. Czyli jedno wysypisko nam wystarczy. I druga rzecz, którą też mieliśmy postawić, czyli wreszcie klinikę. Klinikę? Klinikę, dobra. Ona pójdzie tutaj na sam róg. Czyli będzie na tej głównej autostradzie i powinno tutaj pomóc naszym ludziom też, <laughs> żeby nie byli aż tak bardzo chorzy. Dobra, nasza podstawówka jest pełna uczniów, więc wybudujemy jeszcze jeden pion tutaj i zamontujemy takie drobiazgi, bo one dużo nie kosztują, a zwiększą nam no, zadowolenie ludzi. I wykształcenie też się razu nam zwiększy proporcjonalnie. Teraz tak, tutaj jeszcze chcą bibliotekę publiczną. Nie, nie ma takiej możliwości nawet. Szkoła średnia, potrzebujemy więcej uczniów oraz Wydział Oświaty. Tu też jeszcze nie postawiła się. Czy możemy stawiać wydziały? Gdzie to było? Tu. A, co on chce ode mnie?
Iraflex konepur, ikane, e ubilem flasemoi.
Aha. Czyli wybudować... A nie, trzeba walczyć z nim, czyli mamy wybudować dwór Maxisa. To jest za drogie jeszcze, więc tego nie będziemy stawiali nawet. Ale tu mamy rozbudowę. Tak, możemy już wybudować pierwszą rzecz. Teraz co nam się przyda na początek? Czy będzie to oświata? Chyba nie. Powiem wam, że na razie bym wbudował chyba użyteczności publicznej, transportu, turystyki. Jest coś może nowego? Nie, nie ma nic nowego tutaj. Pod tym względem. Finansów na pewno nie potrzebujemy. To jest takie, wiecie, że można to budować, a można to sobie w ogóle no, podarować. Więc troszeczkę kasy i wybudujemy. Albo dobra, na razie jeszcze poczekajmy. Wiecie, wielki jest problem z tym, że wszystko kosztuje dosyć sporo kasy, a my musimy bardzo tutaj oszczędzać. Posterunek policji wybudujemy bliżej sekcji przemysłowej, gdyż ona jest najczęściej narażona na przestępczość. Więc tutaj w tym miejscu będzie wydział policji. Ile on kosztuje? 30. Ja mam tylko 20 kasiorek. Ach, dobra, trzeba poczekać znowu. Dobra, ale wiecie co? W tym miejscu skończymy pierwszy odcinek z kolejnego sezonu. To będzie chyba trzeci sezon, dokładnie mówiąc. Więc mam nadzieję, że wam się on spodobał. Jeśli tak, dajcie łapki w górę, żeby było ich jeszcze więcej. I komentujcie, subskrybujcie, dawajcie ulubionych, polecie znajomym łapki w górę i do zobaczenia już w kolejnym odcinku. To pa pa wszystkim!